Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii od złotówki do gotówki. No i dzisiaj jedziemy po ładowareczkę, którą wybier- wybieraliście w poprzednim odcinku. Jaka ładowareczka to jest, to już może niektórzy wiedzą, którzy śledzili ankietę. Kto nie, no to dzisiaj oczywiście się dowie, która to jest ładowareczka. I jeszcze dzisiaj jedziemy po odbiór John Deere'a, bo już jest gotowy, a jak jeszcze czasu starczy, to nie wiem, może kombajn wyprowadzimy, już tutaj przygotowania do żniw zrobimy. No ale co? Na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo do końca jeszcze marca lecimy już po osiemset subów. Dokładnie, wbiliśmy siedemset subów, za co wam bardzo dziękuję, bardzo mnie to cieszy i wbiliśmy w ogóle te siedemset subów w dziesięć dni, to jest naprawdę rekord, jeżeli chodzi o ten kanał. Mam nadzieję, że tak będzie cały czas, bo do, w tysię-, do tysiaczka to tutaj bym bardzo chciał dolecieć. Bardzo chętnie bym go tutaj przygarnął sobie i byśmy mieli już wtedy naprawdę dużą społeczność. No i co? Standardowo piętnaście łapeczek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag, nie wiem, nowy nabytek albo nabytek, jaki tam dacie. Na pewno wam przypnę serduszko. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania, wsiadam na krosika, pojedziemy sobie w ogóle krosikiem. Wybraliście ładowareczkę, zaraz zobaczycie jaką. Pojedziemy jeszcze sobie po John Deere'ka, bo też już jest gotowy. Zaraz wam wszystko to powiem, ile wyszło za niego. Stanu konta wam na razie jeszcze nie będę pokazywał, bo może to zdradzić, jaka to ładowareczka jest. Ale wolę tego uniknąć, bo on mnie rzuca tu. Yy, no dlatego zobaczycie, co tutaj przygotowałem. I ogólnie też bardzo możliwe, że jak będzie przerwa świąteczna, w sensie, no wiecie, wolne będzie, to może jakiegoś live'ika wam zrobię, bo jeden z widzów, Doman chyba też pisał, jest to dosyć aktywna osoba na moim kanale, napisała, że jakiegoś live'ika by chciała, czy by można było, więc nie ma problemu. No nie wiem jeszcze do końca, by na, na pewno będą donaty. Czekajcie, stanę sobie tu, bo muszę to powiedzieć. Będą donaty na live'ie na pewno. Nie wiem, czy jeszcze ten, bo muszę go tam do końca ogarnąć to wszystko. Ale na pewno będę chciał wam coś zrobić takiego. I co, donaty będą. Miał być ogólnie jeszcze odcinek na siedemset subów, ale ten odcinek z konkursem jakby dla was przełożę powiedzmy na te siedemset pięćdziesiąt subów, bo nie przygotowałem się, nie sądziłem, że aż tak szybko to będzie. Więc po prostu tam na te siedemset pięćdziesiąt subów zrobię wam ten odcinek, gdzie będziecie mogli coś zrobić. Wygrać, no nie wiem jak to nazwać, także śledźcie, bo naprawdę warto. No ale jak widzicie, są tu ładowareczki. Widzę, że jednej nawet nie ma, ta co była w odcinku. Była ta Faresin.
Ta w ogóle jeszcze cały czas tu jest. No i jest nasz Klasio i Merlo, którzy no byli tutaj faworytami. No ale, jak widzicie, że w ogóle to jakaś kobieta jechała, no ale pomiędzy Merlo a tutaj Klasem, no wygra po prostu Klas, tak? Ja już go kupiłem, bo już widziałem, że już jest przewaga do prawie dwukrotna Klasa. Budżet mieliśmy, jeszcze udało mi się pięć koła znegocjować, żeby mi tam ten na sprzęt starczyło. Sprzęt już też zamówiłem, bo tutaj nie ma sprzętu, ale łyżka już jest zamówiona. Yy, czekajcie, co ja tam zamówiłem? Łyżka, yy, krokodylek będzie i widły do palet. Bo krokodylkiem będziemy można belki normalnie ładować. Ewentualnie jeszcze widły do bela, ale to jeszcze zobaczę. Na razie tylko zamówiłem te trzy rzeczy. No i co, jest już mój, mój praktycznie, tylko dzisiaj miałem właśnie go odebrać. W sumie cieszę się trochę, bo fajna maszynka. Uj, poczekajcie, bo to chyba za silny jestem, dobra. To wsiądziemy i po prostu pojedziemy na gospodarstwo, no. Mamy nowy nabyteczek, klasiorek, no. W sumie trochę się cieszę. Tym klasiorkiem jeszcze sobie nie pograłem żeby na żadnej serii, a Merlo już się zdarzało. No ale co, ja już wyjeżdżam sobie naszym nowym nabytkiem. Jedziemy, już jest oficjalnie mój, tylko krosika, no to wiadomo, przyjadę sobie później. Jakby była jakaś łyżka, to wiecie, na łyżkę bym go wrzucił. Ale niestety nie ma. I dzisiaj jeszcze sobie pojedziemy po John Deere'ka i ogólnie, no jak będziemy jechać po ten John Deere'ka, to wam powiem, ile za tą naprawę wyszło. Tam tak szak wyszło mniej, bo jeszcze był osprzęt do tura zabrany. W sensie sprzedany już jest po prostu jako do tego właściciela i mam dlatego tańszą usługę. No i zaraz się dowiecie, ile tutaj wyszło. No troszeczkę wyszło, nie ma co ukrywać. Nie wiem, co tam do końca było, bo mi tam za bardzo nie powiedział. A zresztą jakby mi to powiedział, tak jak się na tym nie znam, ale chyba coś... Coś tam wspominał o... Po prostu, no, że zalało tam. Yy, nie, nie, nie tam do końca cały silnik, ale... No trochę musiał powymieniać tam rzeczy. Akumulator też w ogóle do ten... Niektóre całą, niektóre w sensie przewody od świateł z jednej strony były w ogóle totalnie zalane, nie działały nawet. Ani nic, więc no musiał to wszystko powymieniać i naprawa tania nie była, no ale mamy John Deere'ka. Z tego się trzeba cieszyć, że działa, jeździ już niby. Tego to jeszcze nie wiem, bo nie widziałem, nie sprawdzałem tego. No ale to zaraz zobaczycie. No i mamy no, ładowareczkę, jedziemy sobie chyba do... A tam widły widzę, że jeszcze zostawiłem od tego. I sprzedałem, tu będę się sprzedać to. Wiecie co, wstawimy sobie, gdzie możemy sobie wstawić? Tu chyba wstawimy. Albo o, wiecie, czekajcie, czekajcie. Zamykaj mi tą bramę tutaj. Tu se schowamy, tu nic nie ma, to możemy sobie wjechać. To nie wiem, czy ja mówiłem w poprzednim odcinku, ale siano rozładowałem. Bo udało mi się jeszcze ładowarkę wcześniej tam skołować, to chyba mówiłem, albo nie, nie wiem. Nie pamiętam, naprawdę.
I co, zamykamy drzwi, niech stoi, no musi poczekać na osprzęt, żeby w ogóle coś nią robić, a w następnym odcinku już będą żniwa, więc tak to będzie wyglądać. I co, wiecie co, przyjdziemy się z buta, ja tam nie będę John Deere'a, znaczy Saga, no nie John Deere'a, tylko B M-ki palił. A więc tak, za John Deere'a wyszło dwadzieścia pięć tysięcy, ale dziesięć tysięcy rabatu za ten tour i jeszcze plus znajomości. Ta konsola, wszystko, więc no John Deere już jest bez konsoli, nie ma nic, tylko zostawcie mi, poczekajcie. O, poczekajcie, jesteśmy, dobra. Patrzcie, trzy, dwa, jeden. Jest John Deere, jak widzicie w ogóle to jakieś nowe maszynki widzę, jakiś siewnik, to czego to jest? To kukurydzy pewnie. I to jakaś walterka, ale to ta nowa chyba. No jak nie, to ta nowsza. Co ona tu robi? Jakiś ten model taki trafny, że w sensie nie model, tylko no sztuka po prostu taka. Co się psuje. Widzę, że ten Lexion cały czas tu stoi. Jak pamiętacie, był podobny do losowania jako nasz kombajn. Ten jest chyba starszy trochę, no widzę po kierownicy i tu po naklejkach. Taki był, nie wybraliście, wybraliście New Hollandzika, którego przetestujemy w następnym odcinku. No ale dobra. Przyjechaliśmy tu po John Deere'a, a nie się tutaj oglądać za tym Lexionem. Jest John Deere, jak widzicie, bez konsoli, tak trochę dziwnie nawet wygląda, nie? Tak zawsze był z tą konsolą, a teraz tak dziwnie. No ale co, obciążnik jest przyczepiony, widzę, z, z tyłu na przód. No i zobaczmy, czy on działa. No i działa tak jak należy. No troszkę trzeba było rzeczy powymieniać, więc wyszło to troszeczkę. Ej, a gdzie jest ten... Widzowie? Przecież my tu mieliśmy taki ten. Jak to się nazywa? No ten takie... Jak to się... Gałkę, o, mieliśmy. Nie ma. Czemu? No tu chłopolek chyba se, coś sobie wziął. No ale dobra, ważne, że naprawdę, no nie będę tu już afery robił. I jeżeli chodzi tak, mówiłem wam też, że może podkręcić konie w nim. Ale po prostu, no nie opłacało się, bo on ma sto koni teraz. A mógłbym jedynie to podkręcić na sto dwadzieścia pięć koni, no więc wy wiecie, no nie opłacało się, a koszt trochę tego by wynosił. Oponki też chciałem wymienić, ale stwierdziłem, że po co? Jak to tak jak będzie taki cięciek, wiecie, do oprysków, coś takiego, no to po co ja to będę w ogóle? Już jakieś szersze opony i czy nie wiadomo co to dało. Opony są w nie najgorszym stanie, no to niech są. Czemu by nie w sumie, tu nie będę też nie wiadomo ile inwestował w tego John Deere'a, bo nie wiem, czy on tu będzie na zawsze, czy to nie, no ale wydaje mi się, że ta, zostawimy sobie go. Tylko mnie dziwi, że tej, tej gałki nie ma. Ale jak zdjął, to zdjął, no trudno. Schowajmy sobie go tu. Albo w sumie nie, nie schowajmy sobie go tu, zamykamy te, albo dobra, zostawimy, bo muszę później wjechać. Wyciągniemy sobie chyba kombajn, bo widzę, że to szybko poszło to wszystko z tym odbiorem.
Wyciągniemy sobie kombajn, ol tu szybko. Smarowałem ostatnio, to tak szybko, wiecie, chodzi. Co tu mamy? Wózeczek z headerem, tu właśnie przyczepki. Przyczepki też będziemy musieli jakieś dokupić. No bo jednak nie ukrywajmy, że ten kombajn ma trochę duży zbiornik. Nie wiem, ile to jest. dziewięć ton chyba? Nie wiem, ile to jest. No ale dobra. Wsiadamy sobie do niego. Palimy, pali na strzała. To luks maszyna. Czekajcie powoli. Teraz wiecie, to jest szeroka maszyna. Tak łatwo. Komputerek, wszystko działa. Już tam, wiecie, też trochę się szkoliłem przez tą całą zimę, jak tym tutaj operować. G P S-a się też nauczyłem ustawiać. Więc elegancko będziemy tu mogli sobie robić. Ale dobra, gasimy tutaj New Hollandzika. No patrzcie, jaki to jest potwór. Przy John Deere'ku, patrzcie, czekajcie, John Deere'kiem tu podjadę. Jaki to jest potwór. Jaki to jest duże. Czekajcie. Ły. Patrzcie, co to w ogóle jest. Nie ma podjazdu. Prawie jest kawał chama, można powiedzieć. Naprawdę jest mocarny. Weźmiemy sobie, albo w sumie wiecie co, wózka chyba nie będę wyciągał. Ta, nie będę wyciągał wózka. Wyciągniemy sobie przyczepki. Ten siewnik tu tak stoi, będę musiał go przestawić. Albo wiecie co, wiem co zrobię. Jak wystawię sobie te przyczepy, po prostu siewnikiem cofnę i on teraz nie będzie się, nie przyda się. A jęczmień do koszenia już będzie tuż, tuż jest, naprawdę. Już mamy maj, więc drugi maj, w sensie drugą część maja. Więc tutaj no czerwcu już, początek czerwca będzie do koszenia. Czekaj, żebym dysza tam nie przestawił, nie przestawiłem, no i elegancko. A tak dziwnie powiem wam, że teraz tym John Deere'kiem bez tego tura jakoś tak naprawdę dziwnie. Ale chyba trochę lepiej moim zdaniem. No z turem wiadomo, ale tak w sensie, że z odczepioną kons-, w sensie turem i sama konsola. No tak ładnie się prezentuje. Nie no, fajnie będzie śmigał, mam nadzieję. Chodzi tak jak chodził, więc chyba będzie dobrze. Troszeczkę też na niej, w niego kasiorki włożyłem. Oj, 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 dobra, poszło. No i co, przyczepki sobie tu postawimy. Przykryte na nich na razie jeszcze są. To się skurzu jeszcze tam opukać. Karszarkiem. Co, kombajn tam też będę musiał jeszcze posprawdzać na pewno, czy tam wszystko jest git, bo odpalić odpalił, ale czy on będzie chodził. Weźcie, wiecie co? Wózek też wyciągniemy, albo o, wy-, wózek wyciągniemy i tu schowiemy pod wiatkę. Żeby tylko na wyjazd od razu. Dobra. Podpinamy i musimy tędy wjechać, widzę, bo tu jest mało miejsca, no ale dobra, jedziemy sobie.
Dobra, wyjeżdżamy. No i elegancko. Przyczepki już niech tak stoją jak stoją. Tam chyba sobie cofnę w tą wnękę kombajnikiem. Tu trochę widzicie, mało miejsca się zrobiło. Ten header to w ogóle też, ten wózek to większy niż ten John Deere. Naprawdę. Naprawdę, to, że ile my się już rozwinęliśmy. Zaczynaliśmy od Bistuli sześćdziesiąt, nie, to był trzypek, przepraszam, trzypek, ja na niego mówiłem sześćdziesiąt. I był jeszcze, chyba już nie idzie. Czekajcie, tak równiej ustawimy. Łe. Jeszcze yy, trzypek, znaczy, przepraszam, trzydziestka i ona była, kurde, na Władimirca wymieniona. A teraz John Deere, Zetor osiemdziesiąt jedenaście, czy tam jest czterdzieści pięć, nie wiem. I tu jest yy, Zetor szesnaście sto czterdzieści pięć. Czekaj, sto czterdzieści pięć, tak, sto czterdzieści pięć i Renówka, no naprawdę ogromna różnica. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że seria Sąsiedzi na Polskiej Wsi najprawdopodobniej już powróci za niedługo. Kwestia po prostu mapy, bo nie będziemy już kontynuować na mapie, której kontynuowaliśmy, tylko będziemy, przeniesiemy się na mapę Sokole, która ma wyjść, więc naprawdę chcemy to, wiecie, też szybko ogarnąć jak wyjdzie, żeby to szybko było zrobione, raz, dwa, trzy, żeby szybko wa-, was to nagrywać, nie? Wiecie, żeby to, żebyście mieli, no. Bo ja też chciałbym dla was jakąś serię, najprawdopodobniej w wakacje jeszcze może wam jakąś zrobię taką na singlu nową, samemu, znaczy no może nie samemu, zobaczymy, to się jeszcze okaże. Ale no co, no tak to będzie wyglądać, no mam nadzieję, że tysiaka dobijemy do wakacji, no nie ukrywam, chciałbym to zrobić w końcu. Na tysiaka byśmy sobie na przykład zrobili live'ika jakiegoś takiego eleganckiego, amerykańskiego, takiego normalnie tutaj cud miód i orzeszki. A to jeszcze nie wiem, zobaczymy. Dobra, zostawiłem sobie tu już w sumie John Deere'ka. Czemu nie, niech sobie tu jednak stoi. Jeszcze później będę musiał obrządać to. Bo krówki oczywiście się trzymają tam elegancko, one tam głodować nie głodują. Tam ładowarkę zawsze pożyczałem od koleżki. Zawsze tu mi przyjeżdża i pomagał, no. Za drobną opłatą, no ale... Dlatego stan konta na prezencie już dwadzieścia trzy tysiące, widzicie, mieliśmy sto czterdzieści, a już mamy tak mało. No ale nic się na to nie poradzi, no. Łyż... I tam jeszcze łyżkę już zamówiłem. To wszystkiego sprzętu też już było w cenie.
No ale co, będziemy sobie kończyć, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, obowiązkowy subik z dzwonem. Bo lecimy po osiemset subów do końca marca. Kiedyś się może uda. A wydaje mi się, że się uda, bo jest naprawdę no pięknie. Jestem bardzo zadowolony z tego, co się tu dzieje na tym kanale. Za niedługo będziemy już w ogóle mieli łącznie sto tysięcy wyświetleń, to naprawdę jest, jest troszeczkę. I co? Możecie też napisać hashtag nabytek albo hashtag nowy nabytek. Jak napiszecie, tak, na pewno będzie dobrze. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.